Cześć, z tej strony Jakub Barański, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. U mnie na Instagramie nieraz widzieliście rolkę tego typu, która właśnie się wyświetla i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób stworzyć własną taką rolkę krok po kroku. Dodam, że przykładową rolkę będziemy montować w Final Cutie, natomiast nie ma tutaj żadnych specjalnych efektów, jesteście w stanie zrobić to praktycznie w każdym edytorze filmowym, nawet tym darmowym. Niestety nie ma żadnego gotowego kreatora, który by za nas zrobił taką rolkę, natomiast jest ona bardzo prosta do zrobienia, jedyne co, no to wymaga troszkę nakładu naszej pracy. Dobra, wskakujemy do Final Cuta i już Wam omawiam, jak taką rolkę stworzyć. Żeby zrobić taką rolkę, potrzebujemy kilku rzeczy. Nasze zdjęcie w wersji surowej, w wersji obrobionej. Do tego będziemy potrzebowali sobie przygotować takie kafelki, które są paletą kolorów. Zaraz Wam pokażę, gdzie wygenerować sobie taką paletę, natomiast potrzebujemy tutaj kilka plików przygotować. Pierwszy to będzie cała nasza paleta kolorów, czyli ja w tym przypadku wybrałem tutaj 4 próbki kolorów z tego zdjęcia i to jest w formie prostokątnego obrazka, który zawiera te 4 próbki. Następnie każdą tą próbkę potrzebuję mieć w kwadracie jako oddzielne, niezależne elementy. I tutaj się kłania trochę matematyka. Bardzo ważne jest to, że jak będziemy, najlepiej jest, kiedy wygenerujemy sobie ten pasek, to podzielić go później na 4 oddzielne pliki, które są kwadratowe, bo tu jest ważne, żeby później suma tych wymiarów wszystkich po kolei tych pojedynczych kolorów zgadzała się z tym, ponieważ będziemy robić pewien zabieg nakładania. Za chwilę Wam to pokażę, zrozumiecie, o co mi chodzi. Żeby wygenerować sobie taką paletę kolorów, ja skorzystałem ze strony colors.co. W bardzo prosty sposób wrzucamy tutaj sobie, możemy zuploadować nasze zdjęcie, to po edycji. Więc ja tutaj sobie wciągam obrazek, który przygotowałem. Mamy tutaj pewne propozycje, możemy sobie patrzeć, jak nam program pobiera te próbki. Możemy odjąć kolorów, dodać w zależności, ile chcemy próbek. Ja akurat w tym przypadku, jak montowałem tą rolkę, to sobie pobrałem jedną próbkę z bluzki, jedną tutaj z tych półcieni, ze świateł i pobrałem tutaj sobie skin tone. Ułożyłem to w miarę, może o, ułożyłem to w taki sposób. No i co następnie? Kiedy już wybierzemy te odpowiednie kolory, bądź te kolory, które program nam zaproponuje, zaakceptujemy, no to lecimy dalej. Klikamy Next, Save, Export Palette klikamy, wybieramy to sobie jako obrazek, nadajemy nazwę na przykład paleta, Color Space w tym momencie, że on tam to heksem opisze, nie ma znaczenia, nadajemy tytuł, eksportujemy, zapisuję to na biurku. No i zobaczcie, jak ja to otworzę, to dostaję taki oto obrazek. I ja tutaj wyciąłem sobie prostokątny obrazek już bez tych napisów, który wciągnąłem później do Final Cut'a i macie go tutaj już wciągniętego, plus podział każdych kolorów po kolei.
Na osi czasu co musimy zrobić? Tu pojawia się pewien zabieg i pewien ruch, który musimy wykonać. Zacznijmy od tego, jak ja układam obrazek. Dodam jeszcze, że montuję tutaj bez muzyki, dlatego że YouTube pewnie by mi to obciął, więc taki protip ode mnie, jeśli będziecie montować, to warto już mieć najpierw wybraną muzykę, żeby pojawianie się, czy pewne akcje, które będą się tu działy, były w tempo tej muzyki, czy w jakieś jej charakterystyczne momenty, aby to wszystko fajnie grało. Dobra, pierwsza rzecz jest taka, że będziemy potrzebować nasze zdjęcie surowe. Jako drugie zdjęcie na osi czasu układamy zdjęcie, które już jest po edycji. Ja na razie wyłączę, żeby to nam nie przeszkadzało. I teraz tak, pierwsza rzecz będziemy musieli zrobić, żeby nam ta paleta kolorów się pojawiała. Ja już ją tu mam wciągniętą, ułożoną na środku. I to, co będę chciał zrobić, to ja nie chcę, żeby ona na przykład... Możemy zrobić kilka wariantów. Możemy zrobić, żeby ona od razu wskoczyła i ona już się pojawia. Możemy sobie zrobić na przykład poprzez ustawienie opacity keyframe'a robimy na 0. Kilka ujęć dalej podbijamy opacity, keyframe i na 100 i wtedy jak otworzymy, to nam się to w taki fajny, płynny sposób pojawi. Tempo trzeba dobrać w zależności właśnie do muzyki, pod którą będziemy to montować. Kiedy to już mamy, no to teraz, jak wiecie, w tej rolce później te kolory nam się, te kafelki kolorów rozjeżdżają nam się tak jakby w te miejsca, z których zostały pobrane i następnie one tak jakby znikają i ten kolor nam się nadaje temu zdjęciu, czyli przechodzimy do zdjęcia po edycji. No i teraz dlaczego ważne były te wymiary? Bo zobaczcie, ja tutaj już ułożyłem sobie, może inaczej, zaznaczę tu, żeście widzieli tą klatkę. W tym momencie aktywna jest tylko ten duży prostokąt. Natomiast te pojedyncze nie, ale zobaczcie, jak ja zaczynam je włączać, wszystkie po kolei, to w ogóle nie widać, żeby się coś zmieniło. Kiedy wyłączę tą, dalej nic się nie zmienia, bo te kafelki pojedyncze i ta wspólna paleta są nałożone idealnie na siebie, żeby właśnie nic się nie zmieniło. Dlaczego? Ponieważ trudno by mi było teraz na filmie podzielić to na 4 i żeby każde pojechało w swoją stronę. I zabieg, który tu się stosuje, wygląda w taki sposób, że ten film się odtwarza, ta paleta kolorów ze strony użytkownika się nie zmienia, natomiast ze strony tej roboczej ona przechodzi z prostokątu w pojedyncze, niezależne obrazki. No i teraz jeśli ja to odtworzę, to zobaczcie, że tu się nic nie wydarzyło. I to, co musimy zrobić, to teraz, kiedy mamy te pojedyncze obrazki, no to ustawiamy sobie, ja tu ustawiłem, załóżmy, że w tym momencie chciałbym, żeby te kafelki nasze zaczęły się już poruszać. Więc ustalam sobie keyframe'a na ten jasny kolor.
jeśli chodzi o pozycję. Żeby mi było też łatwo, to ja sobie tu marker zaznaczę, żeby wiedzieć, gdzie zaczynałem i wszystkie dokładnie w tym samym momencie będą miały te keyframe'y. No i na przykład do tego miejsca chcę, żeby one już sobie tutaj rozjechały się, żeby zawarły swoją tą właściwą pozycję. I znowu dodaję teraz tu keyframe'a. No i teraz moje zadanie jest tak ustawić to, żeby to pojechało w te miejsca, w których ta próbka została pobrana. I ponownie robimy to z kolejnymi tymi pojedynczymi kolorami, które nam tu zostały, więc znowu dodaję keyframe w tym samym miejscu na osi, co ta poprzednia próbka koloru. Tu dodaję drugi i to będzie miejsce, w którym ma się ulokować ten kolor. No i zobaczcie, otwórzmy sobie na szybko próbkę i one już odjechały. To, co jeszcze będzie trzeba zrobić, no to żeby one nam się tak jakby wtopiły w to. No ale żeby to uzupełnić, potrzebujemy jeszcze pozostałe kolory. Znowu keyframe dla kolejnego koloru. Przeskakuję sobie tutaj. Dodajemy kolejny keyframe. I tu była próbka gdzieś pobrana z tych drzew. Mogę sprawdzić, czy to działa. Super jest. No i teraz ostatni kolor, który nam został, czyli ten kolor czarny, kolor bluzki. Znowu keyframe i kolejny w tym samym punkcie czasu. No i zrobimy, żeby on tutaj nam się najechał na bluzkę, ale ja dam troszkę niżej, żeby było widać, żeby to się nam nie zlało wszystko. No i zobaczcie, i w tym momencie jak to wygląda. Pojawia nam się kolory jako paleta, jako całość. Zdążyło to przejść w te pojedyncze elementy. No i teraz to, co ja bym zrobił. Ja tam robiłem też takie przejścia. Sposobów jest kilka. To, co możemy zrobić, to tak, przede wszystkim wybieram sobie zwykłą tranzycję, która jest przejściem, po prostu wtapianiem i łączę te dwa obrazki. Czas odpowiednio sobie dostosowuję, tak jaki mnie interesuje. To sobie zamknę i patrzymy, co się dzieje. I teraz wariantów jest kilka. Ja zrobiłem przejście wcześniej przez kolor czarno-biały. Mogliście widzieć, w tym poradniku zrobimy sobie po prostu zwykłe przejście. Ja bym chciał, że w momencie, kiedy zaczynamy przechodzić do kolorów tych po edycji, jest tu to płynne przejście, to w tym samym czasie, żeby te nasze prostokąty kolorów zaczęły znikać, tak jakby one się zaaplikowały na to nasze zdjęcie. Więc znowu, tu wybieram keyframe jako początek tego przejścia i dla tych wszystkich robimy sobie samego keyframe'a. Zrobię też tu jeszcze marker, żebym widział, gdzie to jest. Na opacity, czyli na przejrzystość. Tu chcę mieć jeszcze 100%, więc to zaznaczam.
I mniej więcej tutaj, gdzie się, mniej więcej, dokładnie w tym miejscu, gdzie się kończy to przejście, robimy sobie kolejny marker i tu będą kolejne keyframe'y, ale teraz już z opacity na 0, czyli żeby te kafelki w tym miejscu poznikały. Zamykam to, czy zamykam? Zmniejszam, dodaję keyframe'y. Jeszcze raz. No i zobaczmy, jak to wygląda. I rolka jest gotowa. Sprawa jest bardzo prosta, natomiast jest czasochłonna. Jak widzicie, trzeba przygotować zdjęcie przed, zdjęcie po, przygotować sobie paletę kolorów, poszczególne kafelki i pobawić się z tym, żeby te keyframe'y pozaznaczać, żeby wszystko w odpowiednim czasie nam poznikało, poprzesuwało, tak jak my chcemy. Czekam na Wasze wersje tej rolki. W komentarzu koniecznie wrzućcie linki do swoich stworzonych rolek. Z miłą chęcią wpadnę na Wasze profile, skomentuję i zostawię serduszko. No a ja co? Żegnam się z Wami. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i widzimy się bądź słyszymy w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Hej!